Yeah, she's got some nice.
Dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym dniu. Dzisiaj już jest czwarteczek, moi drodzy. Godzina, już wam mówię, która jest godzina. 12:45.
All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just got.
I tak, drodzy Państwo, woda mi się, kurczę, normalnie grzeje już na kawusie. Zaraz trzeba sobie zalać. Pogoda normalnie jest petarda, nie? W Czechach, kurde, zima. Od później Rozwadowa tutaj do Karlsruhe, kurczę, ulewy deszczowe, że szkoda gadać. No i teraz na terenie Francji wiosna. Pierdziele, normalnie ta pogoda to nie rozpieszcza jednym słowem. Oj, no cóż poradzić jednym słowem. I woda się cyk zagotowała. Zalejemy sobie kawusie. Oj, polało mi się po rękach gorąco. Za dużo, za dużo tej wody. No co, zaraz trzeba będzie zrobić obchód. Czy wszystko ok jest i zaraz wam pokażę, gdzie ja stoję, bo nie jestem ustawiony w stronę Francji do Sohaus, tylko jestem na drugiej stronie tego parkingu, w stronę Niemiec i cały czas się zastanawiam, jak się tu teraz, kurde, obrócić, bo tutaj nie ma takiej możliwości, jak było po stronie francuskiej. Więc kurde, szczerze powiem, będzie ciężko. Co wy tam tą kurde robicie? Kurde, tak siedzę od 5 minut, patrzę, co oni tam odstawiają, a oni próbują tą kurde lorą czy jakimś... O! Zasłanił mi widok, czy ja ci tobie przeszkadzam? Próbują zjechać. Chyba zjechać, cholera wie, co oni tam kombinują. Powiem szczerze. Ale jak rozwiążą tą sytuację, to wam powiem, co oni chcą zrobić. O, kolejny mi zasłonił. Obstawiam, że chcą tym samochodem zjechać. Tak przynajmniej obstawiam. Aczkolwiek sam nie wiem, co oni tam kombinują, nie? Nie mam pojęcia. Może zaraz się to wyjaśni. Nie wiem, czy to chyba Czesi coś tam kombinują. Ta, to są czeskie rejestracje, czyli Czesi coś kombinują. Oj, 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 a czemu on wjeżdża? A czemu on wjechał? Temu coś tam pokazuje. Teraz będzie chyba podnosił, opuszczał tą przyczepkę.
No, pokazuję mu, że może już zjeżdżać. No ale przecież już miał. Aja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 j. No jest. Okej. Coraz bliżej, moi drodzy. Sytuacji. Ty, patrzcie, jakie małe kółeczko tam ma. Użysz, kurde. Użysz, kurde. No i co? Mamy końcówkę już. Ten tam asekuruje. Czy wszystko przejdzie? Czy nie zaryje? <laughs> Ja pierniczę. Normalnie siedzę jak ta... taki monitoring osiedlowy, nie? I komentuję i podziwiam. Tylko czemu mi zasłaniacie w takim momencie? Jest, na finiszu są już. Kurde, kolejny mi zasłonił. Ja pierdyle. Dobra, jest finisz już. Hip, hip, hurra! Dobra. Dobra. Trzeba zrobić obchód auta. Ale tak jak mówiłem, to ja jestem na parkingu ustawiony w stronę Niemiec. Bo po tamtej drugiej stronie to nie było w ogóle totalnie żadnego miejsca, żeby można było zaparkować. I teraz muszę, kurde, wykombinować, jak kurwa się obrócić teraz na drugą stronę, nie? Bo tutaj, kurczę, jest problem, bo tak na tą drogę jak wyjadę, to jest landówka. A po stronie francuskiej to można było zjechać, na rondzie się obrócić i było elegancko. Ale tu wiem, że może być problem. No trzeba będzie coś, że tak powiem, wykombinować, żeby się obrócić tam na drugą stronę za kontenerami, gdzie osobówka pojechała. Będzie niezły czad komandos.
A few minutes later.
Dobra, trzeba będzie zrobić, kurde, jakąś próbę, żeby się obrócić. Moja nawigacja mi pokazuje, żebym przejechał przez autostradę, ale raczej tam, gdzie oni przejeżdżają, jest tam, kurde, jakaś droga, ale raczej ona będzie niemożliwa, żeby przejechać, bo tam jest pewnie kamień. Więc nie mam pojęcia, szczerze. Dobra, powietrze mi się nabiło, więc zobaczmy, co z tego kurwa wyjdzie, jednym słowem. Ale nie daję sobie szans. Dobra, poczekamy, żeby on sobie odjechał, przejechał. Bo ja będę potrzebował tutaj mieć ze sobą trochę pusto, żeby jakieś dziwne szopki odstawić. Dobra. Więc zobaczmy, czy mi się uda tam w ogóle na drugą stronę przejechać.
Ale jest ustąp pierwszeństwa, więc może
Po 50 metrach skręć w lewo. Następnie lekko w lewo.
by się udało, moi drodzy.
Skręć w lewo. Następnie lekko w lewo.
Jest możliwość na Francję. Elegancko. Dobra. Więc to już jest połowa sukcesu. Tam mamy wolne, tam mamy wolne. Dobra. Więc fajnie. Jedziemy tutaj, zmienimy sobie granicę. I jest, kurde, normalnie petarda, moi drodzy.
Po 80 metrach lekko w lewo.
Tego się nie spodziewałem, że się uda. Ho, ho.
Następnie dotarłeś do celu.
Ale czad komandos normalnie. Nie no, jestem zadowolony teraz.
Dotarłeś lekko w lewo.
Petarda, petarda, moi drodzy. Dobra, moi drodzy, co? Jestem na miejscu. Idę tam do biura się zameldować i zobaczymy, czy cuda w tych czasach istnieją, bo według tego wszystkiego to ja mam rozładunek na pierwszą 30. Może coś się uda szybciej. Byłoby bardzo niezmiernie miło, bo załadunek mam jutro w Niemczech, to byśmy coś tam sobie nadrobili.
A few moments later.
Dobra, trzeba taką kurde małą aktualizację zrobić. Jest godzina 18:35. Byłem się o 16:00 zameldować i raczej chyba cuda się nie zdarzają, bo stoję na parkingu i czekam za SMS-em. A dokładnie już stoję tutaj 2 godziny i 30 minut. O, proszę bardzo. O. Jest, jest. Raczej prawdopodobnie nie dostanę teraz, kurde, żadnego SMS-a, żeby pójść do biura i Dlaczego nie dostanę żadnego SMS-a? Dlatego, że to jest Sohaux. To jest jedna sprawa. Druga sprawa, że oni bardzo strasznie tutaj się trzymają godzin. I ja mam, że tak powiem, kurde, rozładunek według zlecenia na pierwszą 30. Czekajcie, zaraz wam pokażę. Postaram się pokazać. To jest na jutro. Pierwsza 30. Tak, ja wiem, zaraz będzie w komentarzach. A dlaczego ty tak szybko przyjechałeś, skoro jest na pierwszą 30? Ja po prostu dostałem im wiadomość od spedytora, żebym podjechał tu na 16, zameldował się i spróbował się rozładować. Tak, tłumaczyłem, że nie ma tu takiej opcji, że mnie szybciej rozładują, no ale wykonałem polecenie. Wykonałem polecenie, no i najlepsze w tym wszystkim jest to, że jak byłem się zameldować, to na komputerze wyskoczyła godzina Druga. Godzina druga. I proszę bardzo, moi drodzy, to jest SMS od nich z instrukcjami, że mam czekać na instrukcję. Wchodzę na ich stronę, którą mi podali. O, ładuje się pięknie ich strona. I tutaj jest napisane też spotkanie 14 lutego o 2, dok T2P. Więc muszę czekać. Ja po prostu z mojej strony nie mam nic sobie do zarzucenia, bo wiedziałem, że tak będzie w Sohouse, bo ja to przerabiam praktycznie co jakiś czas, więc wiem, czego się mam tu spodziewać, ale ja wykonałem swoje zadanie, które otrzymałem. I teraz jest patent taki, że nie wiem, jak to kurde będzie tutaj ogólnie wyglądało, bo ja wiem, że biuro jest tu czynne tylko do 20. A na tym parkingu można tylko i wyłącznie stać do 22. Tu nie wolno pauzy robić ani nic, więc powiem szczerze, że nie wiem, jak ochroniarze, którzy będą wyganiać, zareagują na to, że ja mam tu rozładunek. Nie mam pojęcia. Może być tak, że będą mi kazali wyjechać i o tej godzinie dopiero przyjechać. Więc plan założony przez mojego spedytora legnie w gruzach, bo wyliczył sobie, że jak ja tu stoję od 16 i na drugą w nocy mam, no to 9 godzin pauzy mi wyjdzie. No wszystko fajnie. Pod warunkiem, zaznaczam, że mnie z tego parkingu nie wyrzucą. No nic, prawdopodobnie widzimy się jutro w piąteczek, moi drodzy. Moi drodzy, normalnie jestem w szoku. Jest godzina 20:35, a ja właśnie dostałem SMS-a, że mam jechać na magazyn bezpośrednio, bo już biuro jest zamknięte, ale przysłali mi właśnie SMS-a, że go magazyn. O, proszę bardzo, numer referencyjny, dokumenty są potwierdzone. Poczekać mam na instrukcję i mam, że jechać na magazyn T2P. Wejdziemy sobie tutaj. No. Czekajcie, bo to kurde z moim internetem to już jest takie trochę ciężkie i co? O, i jest. I jest, proszę podjeść do doku. Więc jedziemy. Pusto pod tymi magazynami. I tak trochę dziwnie, nie? No ale nic, kazali mi podjechać pod doka, więc jestem i zaraz zobaczymy, jakie mi dadzą stanowisko. Tu widzę, chyba Francuz będzie podjeżdżał pod jakieś stanowisko wybrane przez nich. Da. A, kuźwa, myślałem, że sobie łeb rozbiłem już.
Dobra, więc idziemy, zobaczymy, jakie stanowisko mi dadzą. Jestem aż ciekaw. A ten taki wygląda, że nikogo nie ma właśnie już chyba w biurze. Poszli wszyscy do domu, więc tu nam trochę zejdzie, jednym słowem.
A few minutes later.
Nie wiem, jak ja mam to kuźwa skomentować ogólnie. A sytuacja wygląda tak. Dostałem SMS-a o 20:30, że mam podjechać na ten magazyn. To, że tam stałem prawie 40 minut, jak przyjdą na nockę, po to, żeby mi gościu napisał, że na CMR-ze, że o 2:30 mam dopiero rozładunek, nie? I teraz są pretensje do kierowcy, że kuźwa jest czas napięty i tak dalej.
Połowa sukcesu, moi drodzy. Jestem już ustawiony na rozładunek. Tam dużo wcześniej z Francuzem dyskutowałem, że o 2:30 nie mogę podjechać, bo tacho mi się kończy. Wziął moje papiery, posprawdzał coś tam w komputerze. Posprawdzał tam w komputerze jakieś rzeczy i mówi do mnie, żebym się ustawił tutaj przed halą i jak wszystkie ciężarówki wyjadą z hali, z tego tutaj kurde zadaszenia, to on po mnie przyjdzie i mnie ustawi, gdzie mam się rozładować. Fajnie mi się harczało, ale tak powiem szczerze, że usłyszałem, jak ktoś trąbi klaksonem z wózka. Wziąłem, kurde, wychyliłem łeb za łóżka i mrugał mi światełkami, nie? Podjechałem i kazał mi pod piątkę ustawić się. No i sobie właśnie już teraz tutaj stoję i czekam. Kurde, nie wiem, co tam się wydarzyło, ale... O tam dekielek, kurde, od tego pojemnika jest podniesiony do góry. Więc nie wiem, co tu zaraz będzie się działo, jak on mi będzie to zrzucał. Oby mi kurwa tylko dachu zaraz kurwa nie rozwalili. Kolejna ciekawostka jest taka, spedytor, który mnie prowadzi, zmienił mi załadunek. Nie będę jechał do Niemiec się ładować, tylko na 16 tutaj w Sohaux się będę ładował. I się zastanawiam, gdzie ja wyjadę kuźwa na parking, nie? Bo ja obstawiam, że tu zaraz za fabryką będzie wszystko zawalone, nie? Tymi ciężarówkami, więc...
Dobra, ja jestem już właśnie rozładowany, pospinany. Jest 23:30 i teraz powiem szczerze, że nawet nie wiem, gdzie ja mam, kurde, się ustawić na pauzę, nie? Załadunek jest jutro, no bo dzisiaj jeszcze jest czwartek, jutro w piątek jest na 15:30 i kurde, gdzieś tu trzeba byłoby zaparkować. Szczerze, nie mam pojęcia, gdzie zaparkować, tak na dobrą sprawę.
Oni tutaj coś kuźwa stoją, firany, ale to są firany porozsuwane, więc raczej tam nie będzie można spać. Zaraz zobaczymy. Mam kuźwa jedną miejscówę w razie W, ale czy ona będzie, nie wiem. Dobra, można powiedzieć, że zaparkowałem i o dziwo ta miejscowa była wolna. Ale jeszcze sobie obczaję ją dobrze, czy jest wszystko ok na pewno. Nie ma tragedii. O, widzieliście wy? Tu jest brama wjazdowa, więc jest dobrze. To jest zamknięte, więc picobello. Picobello, moi drodzy. Mam miejscówę, więc robimy pauzę do rana. Kurde. Normalnie mi się udało. Jak nigdy, czekajcie. Tu jest szlaban. On jest chyba wyłączony może, nie? Czy nie? Najwyżej się zdziwimy rano. Jeszcze w sumie sobie do przodu trochę wyjadę.
Dziękuję. Do widzenia. Do zobaczenia. Odpierdolcie się ode mnie.